E, również kołami do góry względem ziemi. No nie lada wyczyn, później wielu pilotów na świecie powielało jakby e, tę historię. Specjalne oczywiście wcześniej przygotowania e, nad wodą po to, żeby doskonale wyczuć wysokość właśnie względem ziemi. Było, był, ten prześwit był bardzo minimalny. I w tej chwili widzimy pętlę taką bardzo e, po krótkim promieniu. E, to między innymi można zawdzięczać właśnie dużej mocy silnika, tak zwana e, pętla Kairysa. E, w tej chwili też widzimy moc silnika, kiedy samolot zawisł jak śmigłowiec i no, praktycznie bez żadnego problemu e, utrata jakby prędkości nie stanowi tutaj żadnego problemu. Bo następna rzecz to napływ strug powietrza od śmigła jest tak potężny, że usterzenie jest dosyć skuteczne nawet przy tak małych prędkościach. W tej chwili beczki szybkie, tutaj na końcu sterowane, znowu niskie przejście. W tej chwili myślę, że prędkość jest w granicach około dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i beczka sterowana, zatrzymywana w pozycji nożowej i beczka odwrócona w kącie do góry. Beczka bardzo trudna do wykonania, zarówno beczka odwrócona, jak i ślizg na ogon. Myślę, że później to Jurgi zademonstruje, należy do kategorii a, figur z e, poziomu akrobacji wyczynowej. Są cztery takie poziomy, czyli akrobacja podstawowa, średnia, wyższa i wyczynowa. Są to bardzo trudne do wykonania figury. Trudność w beczce odwróconej polega na tym, iż bardzo trudno jest